Wiesz, że tu zakręcę, jak powiem, że będę kręcił, to zakręcę od razu.
O, odcięcie! Witajcie, kochani widzowie. Przyjechała moja maszynka do kontentu.
Serio?
Przywitaj się.
Serio? Nawet mi dasz chwili spokoju?
Nie, przywitaj się, Da Vinci. Zaraz, co dzisiaj będziesz kręcił?
Cześć, tu Kapi. 7.2 kork.
<laughs> Dobrze, dobrze. Dobra odpowiedź, dawaj.
Mogę robić tak ręką.
O, no brawo, Kapi.
Jest!
Pogratulować ci mam?
Ale mieku.
Ale rozciął tętnicę. Ja się boję, że dzisiaj wywalisz, kurczę, pieczone. No!
<laughs> Nie zdążyłem się obejrzeć, widzowie, a Da Vinci już zaliczył pierwszą glebę. Pokaż plecki. Potrzepiemy go. No ładnie, dawaj na górę. Miłek, jak zwykle bez zajawy. I Janek, dawaj street workout pokaż. No dawaj, dawaj.
Nie, ja nie pokazuję. Nie pokazuję.
Pokaż street workout.
Dawaj, dawaj. To dobre było akurat.
To dobre było to?
No.
To jest dobre.
O, ale torpeda! Ładnie, Hubner! Dawaj, dis na Hubnera. Ale torpeda, no.
Dobra, teraz zrobię ładnie. O Jezu!
Mało.
O Jezu!
Barem! <laughs> Do czego jest to mocowanie miłku?
To jeśli nie chcecie nagrywać w kasku i na przykład rozkopujecie hopkę albo coś.
Tak? O, to fajnie.
A co?
Nie, nie wiem.
O, tak, taki dym.
Widzowie, jesteśmy przed najgrubszą akcją tego filmiku. Jest nasz kochany Da Vinci, do którego wrócimy, ale jest tutaj nasz dzisiejszy bohater.
Jestem ja.
Szefu Akapiti.
Robimy dzisiaj... Dlatego taki głupa, bo mu to mózg ściska.
Robi?
I tętno mierzy.
Zrobi.
Oj, Piti, jak ty się boisz tego salta.
Nie. Wiesz, że tu zakręcę, jak powiem, że będę kręcił, to zakręcę od razu.
Dawaj, Piti! Dobrze, dobra prędkość. Tak wygląda przestraszony Piti.
No może troszkę.
Wiszek też jest na
O.
Piotrek.
O. Ogarnij się. Ogarnij się. Jak to robi salto, Piti czy ty? Piti.
No ja umiem.
Oh yeah! Dawaj, panie Piotrze! Wow! Wow! Cały?
Co poszło nie? Nie no, nic nie jest. A co poszło nie tak?
Skorpionek.
Pokaż.
No i co? Da Vinci też, kolejny zawodnik. Janek już się cieszy, że będą gleby.
Z koła skrzywiła.
I need more bullet.
Pomyśl sobie, się kręcisz, nieważne kurwa co, tak jak ja zawsze myślę, jak
Odejdź, odejdź, odejdź.
Co to?
Yo!
Jest! Otwarte, nie liczy się! Co na grzałce?
Aloes mango.
Kozak.
Fajny sprzęt.
Jeżeli teraz odjadę flipa, kręcisz truje na dłużej.
Nie kręcę dłużej.
Kręcisz.
Nie, nie.
Kręcisz, stary.
Dobra, 3-6 X-upa na treningówce zakręci.
Tak?
No.
To chwila.
<laughs>
Jak teraz odjedziesz?
Kręć głową. Co to? Yo.
Nie, kurwa, nie!
Jest! O, Da Vinci!
Na ojczystej ziemi po lata! Ale daleko było!
Proszę, twoja nagroda.
Uuu, so clean, bro. Przecież on się zabije. Yo, jest. No i klasyk. Na górę.
Nie wiem, chyba jeszcze raz zakręcę sobie normalnie.
No raczej tak. Z X-upem poproszę. Dawaj, Adaś. Ładnie, do bara. Dawaj, traka poproszę. O, ładnie. Jedzie. X-o! Jest! Co jest? Ej, dawaj!
Jaki ładny.
Zaraz trak. Yo! Jest, jest! Aaaa!
Ej, no perfekt prawie.
Yo! O, odcięcie!
Oddychaj,
Oj, Da Vinci, tak zwany klasyk.
Teraz nic nie włączyłem nagrywa.
Janku, cytyry. Cyk! Jest, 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 jest.
Za mało speedu.
Jakbym szybciej jechał.
Dawaj!
Nie!
Nie wylądowanie.
Nie! No nie, no nie było X-upa! Kark poszedł. Ale światło pada, co jest? Jaka aura.
Więcej speedu!
Dog, yo! O Jezu!
A wiecie, co jest najlepsze? Że pękła rama.
I to już któryś raz.
A Da Vinci się popłakał.
Dawaj, Borek! Kręć to! Dawaj! Yeah!
Ty no stary, szybciej i masz to!
No. Mówiłem, że szybciej. Dawaj szybciej! Send it! Let's go! <laughs> Cały? No i kozak. Cyk. Jest, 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 jest! O! Cały? Ty, teraz było dobrze, minimalnie zabrakło. Zrobi? Trener.
Znaczy tak, zrobi, tak.
<laughs> Dawaj mocno! Masz to! Pyk, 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 jest, jest, jest! O! Kurde, no blisko jesteś mega. Dawaj teraz, mocno! Jest! O, fuck. No teraz na plecy, dobrze masz mocno. Rower cały.
Igrzyska! Igrzyska! Igrzyska!
PT, zapraszamy na treningówkę. Obrażony Miłek MTB. Salto! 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 Brawo!
Leż, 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 leż! Fajnie wyszło?
PT! Fajnie.
To ja fajnie była.
Skorpionik tak samo.
Początek jak fajnie,
Znowu? Nie, no nie denerwuj mnie.
ale
No serio.
Pokaż.
później była lekka.
Salto! Pojechali! Yo! Cyk. W linii jeszcze. Liczy się. Cranworks.
Ale brzydkie jak...
Moi kochani widzowie, Da Vinci robi swojego pierwszego truck drivera.
A nie lecisz za mną, nie?
O jebany!
<laughs> Truck?
Odjechał 3-6-X-a!
3-6X? Miał być truck. Wiedziałem, że to się uda, widzowie. Troko! Wow. <laughs> Spokojnie, Da Vinci, żyjesz.
Aż mnie trochę przytkała, ale dobra.
Jesteś z nami. A! Pyk, jest!
Jo!
Yo, truck!
Leż, leż, leż! Leż, leż, leż.
Dobrze. Daj mu! Pyk, jest! Jest truck! Nie!
Daj muzyce kołysać.
<laughs> Janek już jeździ na rowerze.
Dawaj, Jasiu.
Widzę, wieczorna sesja pump track. Lecimy z tym.